Witam na kanale Góralski Ogród. U nas zrobiło się zimno i biało. Jak widzicie, posypało trochę śniegiem. No ale trzeba iść do szklarni, popodlewać to, co już jest wysiane, tak żeby nasiona kiełkowały. A w szklarni zielono i kwitną już narcyzy. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kwiaty, to tam mam zrobioną lasagne, czyli jest wiele kwiatów tutaj cebulowych posadzonych i będą stopniowo kwitły i upiększały ogród. One będą wystawione później przed domem. Natomiast tutaj teraz zabieram się za podlewanie za pomocą zraszacza. W tym miejscu mam nasiona rabarbaru. Rabarbar powinien być przykryty, czyli kiełkuje on pod, kiełkuje on po ciemku. Także przykrywam to z powrotem, niech sobie kiełkuje. Ja już rabarbar wcześniej wysiewałam z nasion, mam już kilkuletni rabarbar, ale pomyślałam, że te nasiona, które mi zostały, wykorzystam i wysieję. Może jeszcze coś z tego będzie. Tutaj mam sałatę rzymską wysianą z własnych nasion. Tutaj mam również por z własnych nasion, ja go przycięłam w tym roku. Testuję sobie właśnie taką formę bez przycinania. Tutaj mam por właśnie po trzy sztuki popikowany. A tutaj, jak widzieliście, mam tak samo po trzy sztuki, ale przycięty. No zobaczymy, czy są jakieś różnice. Tutaj mam bób na taki pierwszy zbiór i groszek cukrowy. A tutaj cebula dymka, już taka ładna zieleninka się pokazała, tak zwany szczypior. I cebulki są posadzone po cztery sztuki. Będą potem na bieżąco wyrywane, tak żeby powiedzmy ta jedna sztuka została. Tutaj mam szpinak wysiany i jeszcze tutaj dalej kwiaty. Tutaj też mam wysiane kwiaty, też muszę to spryskać, nawodnić, tak żeby te nasionka kiełkowały. A tutaj widzicie, truskawki się opuszczają. Tutaj mam przygotowane sadzonki porzeczki czarnej. Jak widzicie, porzeczka się już również opuszcza, to znaczy, że te sadzonki się przyjęły. Tutaj mam szczypiorek, już pierwszy zbiór taki niewielki był robiony. Ten szczypiorek zimowy jest taki smaczny, soczysty, najlepszy. Tu widzicie, mam rukolę, która mi będzie kwitła, bo ona jest z tamtego roku. Można oberwać kwiaty, wtedy jeszcze dalej będziecie mieć zbiory rukoli. Natomiast jeżeli zostawicie kwiaty, to ona już nie będzie zbyt smaczna.
No i tutaj na tej środkowej grządce, jak widzicie, rośnie kalarepa czerwona, ale ponieważ ona przezimowała, co by cieszyło bardzo, no to od razu idzie w kwiat. I ta, która pójdzie w kwiat, to nam tej bulwy nie zawiąże, tej części jadalnej. Także albo nasiona, albo zbiory. Na coś musimy się zdecydować. Tutaj już mam kalarepkę wysianą tegoroczną, także ona już będzie do skonsumowania, jak y, oczywiście zawiąże bulwy. A tutaj widzicie osiem stopni. Jeżeli chodzi o wilgotność, tam się ten czujnik zepsuł, już wilgotności nie pokazuje. A co słychać na zewnątrz? Na zewnątrz udało się mi posiać parę rzeczy. Przykryłam to siankiem, no i widzicie, zasypało śniegiem. Co tam mam wysiane? No tam jest groszek wysiany, cebula dymka posadzona, marchewka wysiana, szpinak, cebula, skorzonera i pasternak. Te warzywa, czyli pasternak i skorzonera, będą uprawiane przeze mnie pierwszy raz. Zobaczę, jakie będą te warzywa. Jeżeli będą mi smakowały, no to w kolejnym roku pojawią się w moim ogrodzie, a jeżeli mnie nie zaciekawią, no to, to już nie będę ich wysiewać. Także pamiętamy o podlewaniu warzyw, tych nasionek, które zostały wysiane. Tutaj mam różnego rodzaju warzywa kapustne. One jeszcze nie kiełkują. Jest jeszcze za wczesna to, żeby się pojawiły, ale na pewno wschody, jak się pojawią, będą cieszyć oko. Lepiej trzymać warzywa kapustne w szklarni niż w domu, ponieważ one się mogą wyciągać, chociaż ta kalarepka była w domu i jak widzicie jest ładna, dopiero od niedawna trafiła tutaj do tej szklarenki. Ja tą szklarenkę miałam w tamtym roku w domu, teraz już jej nie przenosiłam do domu, wtedy ona była w ogóle nowa, teraz już mam ją drugi rok, także zostaje tutaj w szklarni i w szklarni sobie te y, y, właśnie wysiane nasiona trzymam, a te, które wymagają y, ciepła, czyli tak jak właśnie pomidory, papryka i tym podobne, oczywiście są w domu na parapecie. Także to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania, zaglądania na kanał. No i do następnego filmiku.